Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Big Boyem będziemy wykonywać zadania tygodnia dziewiątego. Nowość, tydzień starcia w Uboczu. Jak widzicie, powróciły z powrotem bronie Ubocza. No i będziemy tutaj szukali właśnie broni, która prawdopodobnie może się respić wszędzie. Zobaczymy jeszcze. Nowy dodatek na mapie. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazilandia. No ale tutaj pozmieniali tą mapę. Co to za iglica jakaś?
Tak.
Otwórz skrzynię U R siedem, już coś
Zderzacz. Czy ja widzę nalot?
zaliczę. Tak, naloty wszędzie były. Dzisiaj chyba miałem sześć nalotów.
Fajnie, że teraz.
Tak, nie ma zadań z nalotem, ale nalot jest wszędzie, dokładnie.
No.
To jest, to jest podstawa. <clears throat> Zderzacz. O, jetpack. Nie widzę broni Ubocza. Gdzie te bronie Ubocza?
Też nie widzę.
Jaka wieża. Aha, po prostu z tej wieży wybija.
Tak.
Naloty wszędzie teraz. Wcześniej nie było ich nigdzie, teraz są wszędzie.
Mm.
A może naloty będą po prostu w tych yy, szczelinach. No tutaj tylko takie podstawowe rzeczy są.
No.
O, auk.
O, mam ten karabin z Ubocza.
Masz karabin? Z czego ci wypadł?
Na podłodze leżą.
Na podłodze leżą? Czemu ja nie mam takiego szczęścia? Kto do mnie strzela?
E, możliwe, że boty.
Dobra, szukam dalej.
Nie, nawet nie są obrażenia zadaję.
A to boss do ciebie leci. Co jest?
Boss?
Tak, to jest boss.
Co to jest? A to jest ten.
Ale mi zbił.
Nie wiedziałem, że on tu jest nawet. Wiem, rzucę z niego... E...
Ja szukam dalej tego karabinu.
Mogę ci dać, bo już robiłem to wyzwanie jedno.
Zrobiłeś już? No to poproszę.
No. To żeby przegrać, to możesz tu, no jakby strzelać z niego.
Tylko tyle.
Tak, żeby przegrzać.
No jak widzicie, pierwsze zadanie wykonane, przegrzej dowolną broń z Ubocza. Drugim zadaniem chyba jest yy, ulepsz broń z Ubocza.
To trzeba to stanowisko znaleźć.
Dobra, troszeczkę tutaj oddalę się od niego. A nie, jeszcze zadaj przeciwnikom obrażenia z broni Ubocza. Czyli no tutaj wykonujemy.
To na nim można.
No nie, jak on bije. Dobra, muszę się podleczyć trochę. No jeszcze nie ma pięciuset obrażeń. Co jest? A jest. Ale tutaj jest więcej progów. Tu jest pięć progów.
No.
Big Boy, no to troszeczkę nam tego zostało jeszcze do zrobienia. No dobra, ale nie będziemy tego pokazywać całego, to sobie sami zrobicie te progi. Przechodzimy do następnego zadania. Kolejnym zadaniem jest ulepszenie broni z Ubocza przy stanowisku ulepszeń. Ja tutaj się wystrzelę po prostu na słodkie skrzyżowanie. Stanowisko ulepszeń było gdzieś tutaj. O ile się nie mylę. Dokładnie. No i broń ulepszona. Lecimy z następną misją.
To zmienione.
Następnym zadaniem jest zebranie miniguna z Ubocza i karabinu z Ubocza w jednym meczu. Karabin już posiadam. Jak widzicie, minigun mi wypadł teraz ze skrzynki.
O, co najlepsze, drugi leży tutaj na ziemi. I pozostały nam już tylko i wyłącznie etapy na zadanie przeciwnikom obrażeń bronią z Ubocza. No to chwileczkę zajmie. No i kolejny próg cztery tysiące pięćset i tak dalej, i tak dalej. Tak więc nie będziemy Wam pokazywać tych zadań tutaj do końca, jak wyglądają te progi dobijać. Zrobicie sobie to po prostu sami. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak widzicie, te miniguny można po prostu podnieść z ziemi, dostać ze skrzynki, tak samo z karabinami. To już wszystko zależy po prostu od Waszego szczęścia. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarzu pod filmem, podzielić się z nim z innymi i walnąć oczywiście w tego suba z dzwonem. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam do skorzystania z kodu WazziGaming w sklepie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!